Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku kolejny stycznik. Będzie to młodsza wersja S T Z pięć Z. Tu mamy cztery Z. Zaraz sprawdzimy, ile waży ten stycznik. Waga prawie dwa kilogramy, tysiąc dziewięćset gram. Więc jest naprawdę dość spory ten stycznik. Od razu Wam mówię, że sobie kupiłem sporo nowych narzędzi. Sprzedałem trochę złota, a za pieniądze z reklam z YouTube'a kupię korowarkę do kabli. Tu mamy już tego ancykrysa. Jest oczywiście tu już, yy, śrubki zostały powykręcone, żeby nie przeciągać. Biorę śrubokręt i będziemy go rozłupywać. Najbardziej mi zależy tutaj na stykach ze srebrnymi groszkami, ponieważ teraz zbieram srebro i będę chciał je przetopić na sztabkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam, że na pewno wrócą filmy z giełd, bo wybieram się na giełdę do Bytomia, więc będzie coś na pewno ciekawego. Jak to rozłupać? Nie użyjemy młotka, ale twarde.
Jeden styk mi uciekł, musiałem go znaleźć. W ten czas rozłupałem drugą stronę. Tu są właśnie styki. I teraz sobie będziemy łupać dalej. Tu mamy złom. Kolejny złom. Bardzo ładne styki, duże. Muszę wam przyznać. Jedna śrubka. Ciekawe, ile będzie tych styków, bo powiem wam, że te grochy są naprawdę dość spore, jak widzicie. A taki stycznik to na złomowisku koszt około dziesięć złotych. I szósty. Teraz czas na te górne. Tu jest naprawdę bardzo dużo srebra. Sami zobaczcie. Mamy tutaj jeszcze mosiądz pobiał, złom i oczywiście kolejny złom. Jeszcze złomu trochę. I mamy tutaj miedziuchę. Teraz sobie rozłupię tą miedziuchę. Chyba trzeba to całkiem rozłupać. No ta miedziucha jest troś, trochę stara. Powiem wam szczerze, bo twarda jak nie wiem co. Ale już rozłupana. Teraz druga.
I gotowe. Jednym słowem można powiedzieć, że miedziucha została rozłupana. Tu jest jeszcze jakiś kabelek. Trzeba go przyciąć moimi nowymi narzędziami. Tu jeszcze jest plastik. I to by było już wszystko. Dobra, to teraz możemy sobie zrobić podsumowanie, jeżeli chodzi o zważenie naszego urobku. Na pewno będzie widać. I tak, zaczniemy od metalu. Złomu mamy siedemset dwadzieścia sześć gram, to wychodzi około sześćdziesiąt groszy. Mosiądz pobiał trzydzieści osiem gram, to wychodzi około siedemdziesiąt groszy. Jeszcze śrubeczki zostały, ale śrubeczki to jest oddzielny temat oczywiście. I teraz najlepsze, czyli nasze styki. Grubasy sobie zostawię na koniec. Zacznijmy od drobnicy. Drobnica szesnaście gram. Robi się już ciekawie. sto czterdzieści cztery gramy. Wartość około piętnaście do dwudziestu złotych, jeżeli chodzi o styki. Ale tu mamy te duże styki, więc na pewno będę je odpalał. Tych małych nie da się odpalić. Choć no, powiem wam, że się da, ale szkoda się oparzyć. I teraz najlepsze, to na co wszyscy czekali, czyli nasza miedziucha.
Miedziucha sto sześćdziesiąt sześć gram razy trzydzieści cztery złote pięćdziesiąt, pięć złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Więc stycznik naprawdę się zwrócił nawet dwukrotnie, jeżeli chodzi o sam złom. Jestem bardzo zadowolony. I jak tylko otrzymam pieniądze za reklamy z YouTube'a, kupię na pewno korowarkę do kabli. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.